Słyszeliście już najnowsze wieści? Tryton i Urszula chodzą do tej samej szkoły. Czy się dogadają? Obejrzyj Lalilu, żeby się dowiedzieć. Wybierzmy stylówkę dla Arielki. Ogon z czerwonych cekinów błyszczy jak łuski. Możemy zrobić neonowe płetwy z tej teczki i błyszczącą bluzeczkę z elastycznego materiału, dzięki której Arielka będzie najbardziej stylową dziewczyną w szkole. Dzięki cekinowej opasce każda fryzura będzie wyglądać jak z salonu piękności. Ten look bardzo pasuje do naszej syrenki, a ten pasek z pomponami jest cudowny. Arielka kocha spędzać czas ze swoimi nowymi przyjaciółmi, rybką Nemi i narwalem Juni. Zawsze dobrze razem się bawią. Co tym razem wymyślą? Arielka zaprosiła przyjaciół do zabawy wchowanego, zamknęła oczy i zaczęła liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Gotowi czy nie? Nadchodzę! Gdzie się chowacie? Wszędzie poznałabym ten czerwony ogon. Najpierw znalazła Nemi. Poszukajmy Juni razem. Widać jej róg. Ach, to nie ona. Myśleli, że to koralowiec. <laughs> Ciekawie jest patrzeć na świat przez podwodne kryształy. Spójrzcie na ten. Jest jasno-niebieski. Uff, kręci mi się w głowie. Nemi, daj mi zielony kamień. Wow, wszystko jest pokryte wodorostami. Zagrajmy jeszcze raz. A ta syrenka to Noel, córka Urszuli. Woli ciemny makijaż. Ciemne usta, fioletowe cienie. Ktoś chyba bawił się kosmetykami mamy. Liliowy róż. Tak, wygląda zupełnie jak swoja mama. Pomaluj miejsca bez włosów pasującą brązową farbą akrylową. Zrobiliśmy koronę z siateczki. Przezroczyste bluzki i warstwy są na topie w tym sezonie. Noel nie podąża za modą, ale ma na sobie trendy outfit. Zrób jej ogon z ciemnego, grubego weluru. Kilka magicznych ruchów i płetwy są gotowe. Nadaj fałdom teksturę. Płetwa dodaje prędkości, więc zdąży do szkoły, nawet jeśli za późno wyruszy. I ślicznie wygląda. Morska wiedźma jest bardzo dumna z Noel. Bardzo kocha swoją córkę. Fuj, algi strasznie śmierdzą. Mama znów urządza jakieś rytuały. Urszula nie skończyła, czego zaczęła. Mamo, muszę iść do szkoły. Najpierw sprawdzimy twój plecak. Musisz mieć wszystko spakowane.
Zamieńmy Kena w Trytona, mocnego władcę podwodnego świata. Przyklej mu grubą brodę i wąsa z waty. Wszyscy w oceanie rozpoznają jego siwe włosy. Zrób mu koronę z drewnianych patyczków pomalowanych na złoto. Możemy użyć tego materiału na ogon. Zaklej brzegi i wykończ całość. Dzięki ramie z drutu możesz zginać ogon na różne strony. Włóż do środka syntetyczny wypełniacz. Ogon jest prawie gotowy. Musimy tylko dodać płetwy. Z takim ogonem możesz wszędzie pływać. Tryton ma na rękach bransoletki z kamieniami. Widać, jak błyszczą nawet w brudnej wodzie. Wytnij trójząb z grubej tektury. Zabezpiecz go na drewnianym patyczku i pomaluj na złoto. Dodaj trochę blasku brokatową farbą akrylową. Trójząb dla króla mórz jest gotowy. Uważajcie ci, którzy spróbujecie go nie słuchać. Tryton to silny władca i ma nieskończone bogactwo. Nawet najmądrzejsze i najsilniejsze syrenki przychodzą do niego po radę. Ale on nadal kocha swoją rybkę Florka i jest kochającym tatą dla Arielki. Wytnij dużo liści z czarnego papieru. Złóż kartki na pół. Zrobiliśmy gruby notes. Przyklej spiralę i przymocuj ją klipsem. Włóż strony do środka. Zabezpiecz gumką, żeby się nie zginały. Muszelki to zawsze dobry pomysł. Idealny ciemny notes jest gotowy. Noel nie zawsze zapisuje w nim szkolne notatki. I tylko ona wie, ile w zeszycie jest sekretów. Wybierz muszelkę i odrysuj ją na czarnym papierze piankowym. Możemy zrobić plecak z tych kawałków. Dodaj sznurek i małą muszelkę. Pomaluj dużą muszelkę na srebrno. I przyozdób plecak muszelką. Ma tyle miejsca! Wszystkie przybory szkolne mieszczą się w środku. Noel przygotowuje się do szkoły. Węgorze zawsze pomagają jej znaleźć to, czego potrzebuje. Mam mój zeszyt i długopis. Okej, jestem gotowa. Mamo, czas zawołać wieloryba. Zrób budzik ze starej tarczy zegara. Owiń go sznurkiem ze złotą nitką. Dodaj długi dzwonek i kryształki na górze. Baza kryształowej muszelki jest piękna. Przyozdób tarczę muszelkami i brokatem. Ciekawe, jaki ma dźwięk. Arielka nadal śpi. Rybki śpią z nią.
Budzik, który brzmi jak alarm przeciwmgielny, wszystkich obudzi. Ryby od razu przypłynęły obudzić syrenkę. Już się obudziłam. Mój poranek zaczyna się od ćwiczeń. Dzięki nim czuję się rzeźko. Wytnij pasek papieru piankowego i złóż go w okrąg. Zrób z niego fotel i przyozdób cekinami. Miło cię poznać. To Ozzy, który zabiera Noel do szkoły. Przymocuj do niego gumkę i siedzenie. Wieloryb to najlepszy środek transportu w morzu. Mamo, zawołaj wieloryba. Ozzy, szybko, chodź tutaj. Muszę od razu zabrać Noel do szkoły. Syrenka wskoczyła na siedzenie i wieloryb zaczął pływać. Arielce czegoś brakuje. Racja, jej torby. Na pewno znajdziemy coś w skrzyni z muszelkami. Sklej obie części ze sobą. Pokryj je brokatem. Włóż tiul do środka. Dodaj małą muszelkę. Rączka z cekinów będzie najnowszym trendem. Zobaczysz! Dodaj specjalny lakier do paznokci. Ma piękny połysk. Syrenki modnisie stałyby w kolejkach po taką torebkę. Ale Tryton zdecydował się sam dać córce prezent. Syrenka czyta książkę o różnych typach płetw. Jest gotowa na lekcję. Przepraszam, że przeszkadzam. Mam dla ciebie niespodziankę. Chyba czas na nową torbę dla ciebie. Wow, tato! Jesteś super! Jesteś moim bohaterem. Dzięki! Arielka i Tryton zatańczyli swój rodzinny taniec. Urszula zabiera Noel do szkoły. Tryton i morska wiedźma spotykają się przy wejściu. Brodaczu, też tu jesteś? Nie mogę uwierzyć, że nasze córki są w jednej klasie. To straszne. Zgadzam się. Noel, nie chcę, żebyś przyjaźniła się z córką Trytona. Arielko, nawet nie rozmawiaj z córką tej morskiej wiedźmy. Arielka ma też swój ulubiony zeszyt. Wytnij dużo kartek w kształcie muszelek. Zrób dziurki i połącz je metalowym kółkiem. Twarda okładka z brokatowej muszelki nie pozwoli stronom się zaginać. To proste, piękne i wygodne. Obie syrenki to piątkowe uczennice. Skoncentrowały się na lekcji i przypadkowo dotknęły się ogonami.
Uratował je dzwonek. Dziewczyny chciały porozmawiać na przerwie. Masz taki ładny zeszyt. Mogę go zobaczyć? Oczywiście, proszę. Podoba ci się? Jest twój. Wow, dziękuję. Okazało się, że mają wiele wspólnego. Nie będą się kłócić tylko dlatego, że ich rodzice się nie lubią. To nonsens. Przyjaźń jest ważniejsza. Noel i Arielka zostały najlepszymi przyjaciółkami. Daj nam lajka i subskrybuj. Mamy mnóstwo dobrych pomysłów dla lalek na Lalilu.